Cześć i czołem, moi drodzy.
Dzień dobry.
Kolejny odcinek z szefem kuchni Marcinem Banachem.
I szefową Akademii Gastronomii.
Moi drodzy, dzisiaj będzie na temat 5 największych błędów
Lub może być więcej, albo może być mniej, jak nam, bo nam się dobrze gada zawsze. Edyta, pierwszy.
gastronomicznego.
Ty musisz zacząć. Bo ja to zawsze pozytywnie widzę. Pierwszy.
Teraz, gdybym miała wybrać, ale to musi być w tej kolejności.
Nie, dla ciebie. Nie, dla ciebie.
Dla mnie to jest niewłaściwe delegowanie zadań, a mianowicie niedelegowanie zadań pod kątem umiejętności poszczególnych osób.
O, tak. Nawet w małych zespołach, nie?
Tak, tylko wrzucanie ludzi w szablon na zasadzie takiej, że ty jesteś moim kucharzem, więc ty będziesz robił pyk, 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 bo tak jest w szablonie.
Nawet w małych. Mhm.
Nie, szablon dostosowujemy do umiejętności, do predyspozycji.
Do chęci.
Mamy do chęci, do tego, kto co lubi, w czym się lepiej czuje, w czym się czuje po prostu pewniej.
Do chęci. No ja zdecydowanie bardziej wolę, żeby u mnie w zespole desery robił ktoś, kto się fascynuje deserami.
Tak. Aniżeli ten, kto pasuje w grafiku.
Do wołowiny. Albo w grafiku, albo do wołowiny, albo... Tak, tak. Zazwyczaj jest, no to dzisiaj dziewczyny też zrobią ciasto, to się z tym spotykam. Nie ma planu, bo tu się zaraz pojawia plan, że zaplanujmy tą pracę, zaplanujmy takie desery, które na przykład można przechowywać dłużej lub można tak jak musy jakieś, które u nas robi Piotr na szkoleniach, przymrażać i tu nic się złego z tym nie dzieje, nie?
Nie?
To jest brak planowania, to ja bym się zgodził. To jest kolejne,
To jest drugi błąd. Brak planu, generalnie planu. Ludzie żyją z dnia na dzień.
tak, tak, z dnia na dzień.
Jak
Z tygodnia na tydzień idzie maj, jakie masz plany na maj? No mam kupę komunii, a jakieś szparagi, coś, nie, nie da rady, mam duży ruch, nie?
mało tego, jeszcze jak sprzedają te komunie, to wiedząc o tym, że one są zakontraktowane rok do przodu, to nie ma czegoś takiego na maj.
Na maj, na sezon szparagowy na przykład.
To nie ma czegoś takiego w planie z mojej perspektywy, bo ty patrzysz z perspektywy szefa kuchni, ja patrzę z perspektywy menadżera.
Mhm.
Nie ma planu dotyczącego inwentaryzacji. Ludzie nie wiedzą, czy mają porcelanę, czy mają sztućce, czy mają szkło, czy mają obrusy.
Co roku, co roku.
I co roku są zaskoczeni, że jest maj. Nie ma tego planu realizowanego w lutym, nie ma tego planu realizowanego w styczniu, nie ma tego planu realizowanego w kwietniu.
Mhm.
On się dzieje tu i teraz, to znaczy przychodzi nam pierwsza sobota, niedziela w chaosie i nagle okazuje się, że brakuje komuś 200 łyżeczek, bo on nawet nie wiedział, bo nie zaplanował tego wcześniej.
Czyli w chaosie. Tak, tak. Tak, tak. I to dla mnie zawsze jak jest zima, planuj lato.
Tak.
Jak jest jesień, planuj wiosnę. Masz już wtedy duży spokój.
Dokładnie. A do zaplanowania są 4 niuanse. Po pierwsze, plan na zarządzanie, czyli na kadrę, bo tą kadrę trzeba przygotować.
Tak, tak, tak.
Drugi plan to jest plan marketingowy, co ja chcę sprzedać na minimum kwartał do przodu. Trzeci plan.
To już są w ogóle dwie rzeczy, które kuleją i to są takie jedne z grzechów głównych gastronomii.
To prawda.
Słabe zarządzanie, nie? Ten marketing traktowany po macoszemu, co się często spotykamy.
Oj tak.
A po co mi szkolenie u naszej libero z marketingu, jak przecież to tylko social media, to
Żadna filozofia.
I nagle się potem okazuje, że co?
A że jest jajo.
Że o 20% jest większy przychód restauracji po zmianie polityki marketingowej.
To prawda, polityki marketingowej i generalnie umiejętności określenia, kto jest moją grupą docelową, kto jest moim gościem docelowym i w ogóle w jaką grupę ja chcę uderzyć. Nie da się zrobić.
I czy ja gotuję dla tych, co faktycznie do mnie przychodzą? Czy się uparłem na burgera dla
No właśnie. Nie wiadomo.
domu seniora pobliskiego, prawda?
Dokładnie.
Bo to są takie historie od nas. Kolejne, bo już mówiłem zarządzanie. Więc to zarządzanie, nie?
Mówiłam tak.
To też jest grzech. Grzech, taka bolączka, błąd duży. Nie zarządzamy, nie?
My nie mamy planu, my nie mamy wartości bardzo często w zarządzaniu. I to zarządzanie jest pretensją do ludzi, czego nie zrobili, bo powinni byli się domyśleć.
Tak. I to stara szkoła. Nie dajemy checklist, określamy, że no przecież jak ja wiem, to i wszyscy wiedzą, a najchętniej to punktujemy błędy, a w ogóle nie chwalimy. Spytałem na swoim szkoleniu, kiedy ostatnio pochwaliliście swoją załogę. To zaczęli mi wymieniać, że na przykład jeden, że w Sylwestra. No tak. Kto?
Mamy maj.
Mamy maj.
Nagrywamy, jest maj.
Hello. <laughs> Ktoś, że w czwartek. Ktoś powiedział, że chwalę po każdym serwisie. Fajnie. To są bolączki zarządzania, nie? Ale zarządzanie to nie tylko chwalenie. To również zarządzanie czasem pracownika, godzinami, zarządzanie polityką magazynu. To jest szerokie spektrum, nie? Ale generalnie tam wszędzie w tym spektrum są ludzie i oni mają swoje predyspozycje. Niestety wszystkie te grzechy główne będą za siebie zachodziły. To nie jest takie, że zarządzanie to zarządzanie, nie? A że koszty to koszty.
<laughs> A koszty to kolejny, a mianowicie brak kalkulacji, analiz food costu, beverage costu, kontroli.
Analizę. Kontroli. Ciągłe dokupywanie rzeczy, bo zespół źle zrobił zamówienia, bo szef kuchni był kolejny dzień w pracy, robił je w nocy, etc., etc., etc. I czasami się kończy, że na przykład pan prezes jeździ 8 razy dziennie po sklepach, gdzie przepłaca kilkukrotnie za kilogram często, po koperek, po kawałek rzodkiewki, po 3 brakujące kefiry. No, braka, to jest analiza kosztów.
Ale to znowu się składa. Brak planu, brak zarządzania, brak analizy kosztowej, bo gdyby ktoś to policzył, to by się okazało, że to się totalnie nie spina.
Tak. Mhm.
Chociaż często myślą, wiedzą o tym, że się nie spina, ale nie widzą możliwości wyjścia z sytuacji.
Nie wiedzą dlaczego, że się spina, bo to jest dla nich oczywiste.
Te historii też.
To jest dla nich oczywiste, tak jak mówiliśmy w poprzednim odcinku, gdzie lepiej zrobić szkolenia. Często się z tymi swoimi błędami konfrontują dopiero u nas na miejscu, w Sopocie, w Warszawie lub w Krakowie, gdzie robimy stacjonarne szkolenia, że jednak ktoś, tak jak oni w tej branży, to ogarnął i tak on przestał jeździć, bo ma odpowiedzialne osoby za swoje zakupy i przestał jeździć po dodatkowe zakupy.
I to, co uwielbiamy w szkoleniach, to jest ten moment, kiedy my mówimy o tym zarządzaniu. Ja powiem o swojej perspektywie. Uwielbiam te przykłady, w których jest ten moment, mówimy o tym zarządzaniu. Po półtorej godziny bloku szkoleniowego przychodzi czas na przerwę i na 16-18 uczestników, 12 z nich idzie zamawiać jajka i mąkę. Nie?
Albo się chowają w krzakach i odkręcają źle zamówionego sandacza, albo różne rzeczy, nie? I jakby my o tym potem mówimy.
Oczywiście wyciągamy to na forum.
Wyciągamy na forum, bo to jest do zmiany, bo da się zrobić taki zespół, który jest samodzielny.
Jest. Tylko my trochę sami, mam wrażenie, nauczyliśmy ludzi braku samodzielności, bo ja widzę to z tej strony, że my powodujemy sposób myślenia ludzi o samym sobie. Co to znaczy? To znaczy my mówimy, wiesz co, ja to zamówię. Zostaw, ja to zrobię.
Tak.
To znaczy, że mówię bezpośrednio do człowieka, do którego się komunikuję, że jesteś niewystarczająco mądry, bystry, sprytny, inteligentny, zaradny życiowo, żeby mi tą marchew zamówić do tej restauracji. Ja to muszę zrobić sama. Jak ją sama zamówię, to będzie dobrze zamówiona, a jak ty ją zamówisz, to będzie źle zamówiona.
Tak, to jest częste. Ja pamiętam swój moment w karierze szefa kuchni, kiedy do mnie dotarło, że błędy mojego zespołu to moje błędy. Bo nie ma złych zespołów, są źle zarządzane po prostu. My jako liderzy, bo szef kuchni to lider, menadżer to lider, szef baru to lider. Często nie dopuszczamy tej myśli do siebie, że my możemy coś zrobić źle, że to od nas zależy, od zmiany naszego nastawienia. I ja pamiętam ten moment, kiedy zacząłem po prostu skupiać się na swoich błędach. Co ja źle robię. I jednym z moich głównych błędów było to, co teraz powiedziałaś i z tym się w 100% zgadzam, że próbowałem robić wszystko za swój zespół, który po pierwsze mi nie ufał, bo myślał, że ja mu nie ufam. Źle pracował, bo nikt nie był w stanie spełnić moich oczekiwań, bo ja zawsze byłem na 180% w pracy. To jest ta zmiana. I to jest ta zmiana, która następuje na szkoleniach przy konfrontacji. Znowu z innymi. I to jest nasz grzech, główny grzech Zosi Samosi. To prawda, Zosia Samosia, zrobimy wszystko sami.
To prawda. To prawda.
Nie da rady. Zespół to w ogóle lider i zespół. Ja mam takie powiedzenie, że szef kuchni to jego zespół, a zespół to szef kuchni. I to jest bardzo spójne. I do tego trzeba dodać salę, menadżerów, właścicieli. I to jest zamknięty układ naczyń połączonych, nie? Zgodzisz się czy nie?
To prawda.
Tak.
Zdecydowanie tak.
Ja więcej grzechów nie pamiętam. <laughs>
<laughs> No, ja jeszcze dorzucę od siebie.
Dorzuć.
To jest założenie, że moi pracownicy są źli i beznadziejni. Jest pewna grupa, która rotowała, rotuje i rotować będzie.
I to jest trochę takie przekładanie siły, dlatego że ja bardzo często spotykam się na szkoleniu i też z szkolenia naszego kolegi Tomka Grabianowskiego, gdzie czasami jestem wolnym słuchaczem po prostu.
Tak? Mhm. No, zazdroszczę, bo dobre szkolenie.
Widzę, jak on... Bo dobre szkolenie właśnie za zarządzania. Grabian bardzo ładnie pokazuje na przykładzie wagi, w jaki sposób my traktujemy sposób zarządzania w firmie. Mając w zespole 10, 15, 20, 30 osób, przekładamy 95% energii na tą jedną osobę, traktując po macoszemu całą resztę.
Tak. Całą resztę.
I tak naprawdę to jest problem naszego zarządzania, a nie całego zespołu, bo jedna osoba źle pracuje, a nie cały zespół.
Szef kuchni, bo będę mówił ze swojej strony, jako lider ma trudne zadanie, a jednocześnie łatwe. Jak złapie te coś, i to coś się zazwyczaj łapie na szkoleniu z innymi szefami kuchni, jak siedzimy sobie w tej grupie, czasami dwudziestoparoosobowej, bo już mamy takie wyniki, gdzie łapie to coś, że musi traktować zespół równo, a sprawiedliwie to nie znaczy porówno. Musi znaleźć ten środek, ten balans, że musi być i przyjacielem, i szefem. We wszystkim musi być granica. Zespół potrzebuje zasad. Zespół nie potrzebuje ciągle wolnej ręki na wszystko. Nie można się, że nie trzeba się zgadzać na wszystko, na każdy kaprys i tak dalej.
Prawda.
My potrzebujemy zasad, wszyscy, ty też.
O, bardzo.
My potrzebujemy być w czymś, w jakimś układzie. Nie?
Dlatego, że ludzie lubią pracować w porządku i harmonii.
Tak.
Ludzie lubią wiedzieć, czego się od nich oczekuje i wymaga. Czują się niepewnie, jeśli w restauracji nie są postawione zasady i granice. Czują się niepewnie w sytuacji, w której mają sami sobą zarządzać, bo będą zarządzali tylko takim sumpem, który gdzieś tam nabyli, a nie zawsze to, co ten bagaż, który ze sobą wnoszą, to on jest dokładnie, potem mamy pretensje.
Mhm. Nam odpowiadający. Bo jeżeli szef kuchni, tak, jeżeli szef kuchni powie na początku, podczas pierwszej rozmowy, czasem w ogłoszeniu już nawet wrzuci, że nie toleruje na swojej kuchni używek, alkoholu, narkotyków i w ogóle przychodzenia po imprezie, jest to już pierwszy filtr dla tych osób, które po prostu mają taki styl bycia troszkę i życia i pracy, gdzie, co też jest takim zmorą trochę branży, tak, i oni już nie przyjdą.
Oj, dużo.
Jak to powtórzy na rozmowie o pracy, a w ogóle jak powie podczas swojego expose na zebraniu, przedstawienia swoich wartości, co lubi, co nie lubi, co docenia, co nagradza, to jest jasny i klarowny sygnał, że tak, nie przychodzimy na kacu do pracy na przykład. Albo tak, jesteśmy na kuchni otwartej, nie przeklinamy. Albo tak, towar sprawdza ta i ta osoba, a ta i ta go zamawia.
Nikt się nie musi niczego domyślać. Zespół musi być poukładany. Ja to często porównuję do struktur wojskowych, gdzie jest hierarchia i to jest bardzo zdrowe.
Prawda.
Każdy jest odpowiedzialny za coś, ustawiamy jakiś schemat relacji, kto do czego z kimś przychodzi, bo z całym szacunkiem do pani ze zmywaka, ale ona może robić swoją własną listę braków chemii do, nazwijmy to, do sprzątania, ale nie musimy tego krzyczeć przez pół sali, że skończył się domestos. Bo ja chętnie to zapiszę, ale bardzo często zapomnę zapisać. I to jest tak. I to znowu, ale zobacz, znowu komunikacja, zarządzanie, planowanie. Po tej pani trzeba też zaplanować jej listę.
Tak.
A przecież na naszych kuchniach pracują ludzie już z całego świata. Tak naprawdę.
I w różnych pokoleniach.
I w różnych pokoleniach. I jeżeli mamy... Ja nie widzę problemu, żeby dla pani, która jest z innego kraju niż my i mówi słabo w naszym języku, zrobić jej checklistę zadań w jej języku. I powiesić to u niej na zmywaku. Ile mi spada w ogóle takich chaosu komunikacyjnego, że tak.
Oczywiście, że żeby dojść do takiego etapu, nie można być osobą, która wykonuje zwykłe obowiązki pracownika etatowego. Trzeba mieć czas na zarządzanie.
Trzeba mieć przestrzeń.
Trzeba mieć przestrzeń. A żeby mieć tą przestrzeń, to wracamy do punktu pierwszego delegowania zadań.
Tak.
Jak jest delegowanie zadań, to znaczy ja nie muszę osobiście tej marchewki obierać, ja nie muszę osobiście teraz każdego zadania wykonać.
Sprawdzić każdego pomidora w dostawie. Tak, ja sprawdzam czasem dostawy, tak. Ale po sygnale, że na przykład dostawcy zaczynają, dostawy są niespójne z zamówieniem. Wtedy faktycznie raz na jakiś czas jako szef mogę się nad tym pochylić i sprawdzić, ale zdelegowałem to na ludzi odpowiedzialnych w zespole, którzy znają się na towaroznawstwie, którzy mają doświadczenie. Ja to nazywam osobiście, to są moi gwardziści, czyli osoby myślące jak ja.
Tak.
I w zespole mamy część takich osób, które tak myślą i część, która myśli trochę inaczej. I wszyscy muszą mieć swoje zadania. I tego nie robią. Nie dzielą tych zadań. Nie dają.
Bo to jest takie trochę płynne. Jak nie ma delegowania, nie ma zarządzania.
Tak.
Jak nie ma zarządzania, to kasa się nie zgadza.
Mhm.
Bo nie ma kto jej pilnować. Dlaczego? Bo nie ma kto jej liczyć.
Tak. I wtedy na przykład jak nie jest zdelegowane, przyjeżdża, szef kuchni nie ma czasu na negocjacje z dostawcami, na ustalenie godzin i wtedy na przykład kuchnia zaczyna pracę od 9:00, szykujemy prepa, a towar przyjeżdża o 7:00, bo tak pasuje kierowcy i zostawia go pod knajpą. I pierwsza przychodzi pani ze zmywaka, która na przykład mówi, że tak, że to jest bardzo częste.
Wyciąga, wkłada, tak.
Albo towar stoi, czeka, aż przyjedzie kuchnia, zioła w jedną, sałaty w jedną, aż ktoś przyjdzie z kuchni, bo i na to potrzeba czasu. I to jest zarządzanie, to jest delegowanie.
Dokładnie.
Kolejne grzechy?
Kolejne grzechy będą jakieś.
Będą jakieś. Wymyślimy coś kiedyś.
Oczywiście, że tak, moi drodzy. I w tym odcinku to już wszystko.
Szefowa kuchni?
Akademii Kuchni. <laughs> Cześć!
Pozdrawiamy, cześć.